Wziął na siebie nasze grzechy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj o tym, co się stało nad Jordanem, kiedy objawił się Bóg Ojciec i powiedział: Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Jezus Chrystus przyszedł do Jana nad wody Jordanu, aby przyjąć chrzest. On czysty, bezgrzeszny. Po co wszedł do wody? Po co kazał obmyć się w wodach Jordanu? Ja z dzieciństwa pamiętam, jak wyglądała kąpiel wielodzietnej rodziny. Mama nalewała wody do miednicy i myła dzieci po kolei od najmniejszego do największego. Kiedy wchodziło już najstarsze, to ta woda była z mydłem, była już bardziej przypominała wodę brudną niż czystą. I widzicie, kiedy ja dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nad brzegi Jordanu do Jana ciągnęły tłumy i ludzie wchodzili i chcieli się usprawiedliwić, obmyć ze swoich grzechów. I oczywiście nie było tego widać w rzece, ale duchowo ta rzeka Jordan stała się siedliskiem wszelkiego grzechu, tego, który został jakby odpuszczony, który, którego ludzie chcieli obmyć. I Jezus wchodzi do takiej brudnej, zabrudzonej, zanieczyszczonej wody z grzechami. Wchodzi On czysty. On, który jest bez grzechu, bez żadnej skazy. Wchodzi i wychodzi jakby oblepiony tym grzechem. Tak jak sito, które, przez które przecedzamy wodę, jak oczyszczalnia. On po prostu bierze na siebie to wszystko i wychodzi duchowo jakby obłożony tym grzechem. Wchodzi w rzeczywistość ludzkiego, grzesznego człowieczeństwa, cielesność, w tą cielesność obarczoną grzechem ludzką i on niewinny i bez grzechu wychodzi z, właśnie z tymi grzechami, które potem zaniesie na krzyż i które jakby zniszczy na drzewie krzyża, zapłaci za te grzechy i, i duchowo przez zmartwychwstanie odrodzi się, a przez Niego my zostaniemy właśnie usprawiedliwieni z grzechu.
Bóg Ojciec, o którym mówimy w tych rekolekcjach, przyjmuje to. On zresztą sam to przewidział i dlatego posłał swojego Syna jedynego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Bóg posyła na świat umiłowanego Syna. To, co ma najcenniejsze, najbardziej wartościowe, daje ludziom, aby nas ratować. Jak jeszcze można opisać tę scenę? Na pewno znamy postać świętego Maksymiliana Marii Kolbego, który w obozie koncentracyjnym poszedł w zamian za Franciszka Gajowniczka, męża ojca, który chciał wrócić do swoich dzieci, do swojej żony i błagał o litość. Ale tej litości u Niemców nie znalazł, więc Maksymilian Maria Kolbe wychodzi i mówi: ja chcę pójść za niego na śmierć głodową, na wielkie cierpienie. On bierze na siebie karę. Tak właśnie Jezus, tak jak robi to tak jak Jezus Chrystus, naśladuje swojego mistrza, za którym poszedł i wypełnia właśnie ten, ten, to najtrudniejsze. Bierze na siebie karę kogoś innego. I Pan Bóg przyjął ofiarę, tak jak przyjął ofiarę Jezusa Chrystusa, tak i przyjął ofiarę Maksymiliana. Dlatego, że Maksymilian, umierając w bunkrze głodowym, dał wielkie świadectwo i więźniom miłości Pana Boga, i też tym esesmanom, którzy widząc, że w bunkrze głodowym, tam gdzie dawniej były jęki, gdzie było przeklinanie i beznadzieja, tam rodzi się nadzieja, życie. Maksymilian tak wpływa na swoich braci, którzy tam razem z nim byli, że oni śpiewają pieśni, że jest pokój. I on umiera, Maksymilian umiera jako ostatni ze skazanych w tym bunkrze głodowym. I od tego czasu w obozie, w którym przebywał, nie wykonano już żadnej właśnie takiej śmierci przez śmierć głodową. Dlatego, że Bóg przyjął te ofiary Maksymiliana. Tak samo i Bóg przyjmuje ofiarę każdego z nas, jeżeli my czynimy to w zamian za kogoś, jeżeli na siebie przyjmujemy cierpienie. Jest wielu świętych, którzy właśnie poszli te, tą drogą. Święta Rafka, święta z Libanu, Rodziła się tam, gdzie święty Szarbel. Ona była zakonnicą, bardzo zdrową i bardzo pełną energii. I ona złożyła Panu Bogu ślub, poprosiła Go o cierpienie. I Pan dotknął ją chorobą, była obłożnie chora. Musiała, była we wszystkim zdana na łaskę sióstr. Sama nie mogła nic czynić. I przy końcu swojego życia, kiedy już miała umrzeć, wstała, poszła, przyjęła komunię świętą do kaplicy, tak cudownie, i potem zmarła. Pan Bóg też przyjął jej ofiarę. I znamy siostry z Nowogródka, które też poszły w zamian za mieszkańców wioski na śmierć. Pan Bóg przyjął ich ofiarę. Przedziwna to tajemnica ofiarowania. Dlaczego tak jest? Dlaczego jest w ogóle cierpienie? Dlaczego jest zło? Dlaczego Bóg dopuszcza w ogóle to, że jest, są takie próby? I w Jezusie Chrystusie mamy jakieś takie światło, że Bóg nie zostawia człowieka w jego nędzy, w jego cierpieniu, ale daje kogoś, kto <clears throat> wybawia go na wieki. Bo Maksymilian umarł za Franciszka Gajowniczka, żeby ocalić kilka, kilkadziesiąt lat jego życia. Natomiast Jezus Chrystus bierze na siebie grzechy i umiera za nas, żeby darować nam wieczność. Nie tylko, żeby przedłużyć nasze życie, żeby, żebyśmy byli bez jakiegoś cierpienia, bez, bez jakiejś yy, yy, kary, ale On umiera za nas po to, żebyśmy mogli pójść do nieba, do Ojca, żebyśmy zostali Jego męką i krwią oczyszczeni na tyle, abyśmy mogli spotkać się z Bogiem, który jest święty, który jest nieskalany, i wrócić do raju, z którego żeśmy wyszli. Bóg jest święty. I gdybyśmy Go zobaczyli takim, jakim jest, to byśmy umarli, znając naszą grzeszność, naszą nędzę. Dlatego w Starym Testamencie Bóg skrywał się i prorocy mówili, że boją się zobaczyć Boga, bo jeżeli zobaczą, to umrą. Tak byli świadomi swojej grzeszności, swojej niegodności. I człowiek im bardziej poznaje siebie, im bardziej wchodzi w głąb siebie, tym bardziej rozumie, kim jest i kim jest Bóg. Bez poznania Boga i Jego miłości i miłosierdzia człowiek by zwątpił, widząc w swoim sercu głębie i, i ogrom też zła, które jest w naszych duszach.
Jeden ze świętych mawiał: gdybyście wiedzieli, do jakich grzechów byłbym zdolny, to byście się przerazili. Ten, kto poznał samego siebie, ten poznał też, poznaje też we wnętrzu swoim ogrom Bożego miłosierdzia, Bożej dobroci, że mimo takiej naszej grzeszności, takiej naszej nędzy, Pan Bóg jednak, jednak nas nie opuścił, ale zesłał swojego Syna umiłowanego. Dał to, co najlepsze, to, co najbardziej kocha. Wybrał najlepsze, najpiękniejsze jagnię, żeby złożyć je w ofierze za nas. Tym Bożym Barankiem jest Jezus Chrystus, który w Jordanie bierze na siebie grzechy każdego z nas. Wielka to tajemnica i nie pojmie jej człowiek swoim rozumem. Kiedyś będziemy się tym zachwycać, całą wieczność będziemy mieli na to, aby rozważać, jak miłosierny jest Bóg, jak bardzo nas umiłował, bo w Jezusie Chrystusie wszyscy jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.